Mamy trzecią dekadę marca. Praktycznie siewy są mocno zaawansowane. I jak pogoda dopisze, to do końca marca będą zakończone wszystkie siewy buraków. Ostatnie deszcze, które spadły trzy dni temu, nawilgociły glebę, więc wstrzymały na dwa dni siewy, ale jednocześnie poprawiły warunki wilgotnościowe, więc można po tej przerwie przystąpić do kontynuowania siewów. Gleba jest dobrze ogrzana, od sześciu do siedmiu stopni średnio, więc są to warunki sprzyjające, żeby już te siewy zacząć. Od wielu lat stosuję, praktykuję siew w rzędach co czterdzieści pięć centymetrów i w rzędzie osiemnaście przecinek sześć centymetra. To daje to sto piętnaście tysięcy sztuk na nasion na hektarze. Jest to moim zdaniem optymalna taka obsada, jeśli chodzi o siew, późniejsze, później wschody polowe, czy też inne warunki redukują tą obsadę no, do, do około stu tysięcy, ale to jest już u mnie na polach wypraktykowana obsada, którą, którą po prostu dalej będę kontynuował.
No i jak jeszcze z opłacalnością?
To jest główny problem w tym roku uprawy buraków. No, przy tej pięknej pogodzie siewy buraków powinny rolników cieszyć. No niestety tutaj jest inny trochę odcień tej, tego procesu, bo okazuje się, że no mamy umowy podpisane z ceną w granicach dwudziestu ośmiu, no trzydziestu można powiedzieć euro za tonę. Jest to cena, która funkcjonowała kilkanaście lat temu. Na tej przestrzeni zmieniły się dużo koszty uprawy. W związku z tym, jeżeli nie dopisze jeszcze odpowiednia aura, jeżeli nie będzie dobrej polaryzacji, może to postawić nas, rolników, na granicy opłacalności produkcji. I tutaj Jest to zmartwienie praktycznie wszystkich plantatorów. No, oczekujemy ze strony producentów cukru, czyli cukrowni, że podejdą pragmatycznie, po partnersku do nas plantatorów, że w takim roku, kiedy rzeczywiście jest trudno nam, plantatorom, więc te ceny mogą po prostu gdzieś tam zostać nam po prostu zrekompensowane, w związku z tym, że jesteśmy stałymi plantatorami i trzymamy się tej produkcji, nie, nie zamierzamy jej zaniechać, a z drugiej strony wiemy, że no, na przestrzeni następnych lat no, ona będzie dalej potrzebna.
Pole jest przygotowane pod siew. Całkowity areał, który będzie siany, będzie to siane sto hektarów. W tym roku jest zwiększona liczba hektarów, bo zazwyczaj sialiśmy w granicach dwadzieścia pięć hektarów. No będzie niższa cena, opłacalność może się troszeczkę, powiedzmy, zmienić. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że ziemia pamięta to, co się na niej uprawia. I jeśli będziemy w monokulturze uprawiać, to możemy się również spodziewać niskich plonów z innych kultur. A okopowe, czyli ziemniak, burak, wszystkie inne historie, nie mówiąc o motylkowych i tak dalej, to jest super sprawa dla następnych siewów, szczególnie zbóż.
Siewy buraka cukrowego rozpoczęliśmy dwudziestego trzeciego marca, natomiast opady deszczu przerwały nam tę pracę. Wracamy do tematu dzisiaj wieczorem, jest dobra pogoda i jak będą odpowiednie warunki, zaczynamy siew ponownie. Siejemy buraki w systemie tradycyjnym, czyli orkowym. Na jesień wywozimy obornik oraz orzemy. No a na wiosnę wywóz nawozów, rozsiew nawozów oraz uprawa. Buraki siejemy w tym roku co rozstaw nasion w rzędzie jest co osiemnaście i pół centymetra. No na głębokości tej dwóch do trzech centymetrów, w zależności od, od danego pola. Co roku sialiśmy około stu hektarów buraka cukrowego, natomiast cukrownia ob-, obniżyła nam te, ten areał o dwadzieścia procent, także w tym roku jest to osiemdziesiąt hektarów. dziewięć lat temu wróciliśmy do, do, do zasiewu buraka cukrowego. E, okazał, okazało się to dobre posunięcie, bo burak cukrowy był, e, patrząc z finansowego punktu widzenia, najlepszą rośliną w naszym płodozmianie. E, no, teraz prognozy nie są dobre. Cukrownia mówi o obniżkach cen, ale nie będziemy rezygnować, będziemy dalej siać.
Także zobaczymy, czy to będzie dłużej, czy rok, czy dwa, może znowu będzie lepiej. Burak cukrowy u nas jest ważną rośliną, ponieważ mamy bydło, bydło mleczne, a wysłodki buraczane są cenną, cennym komponentem w paszy.
Siewy buraków są już zakończone, przebiegło to dość sprawnie. Najpierw były obawy, że pogoda nie pozwoli tego zrobić w odpowiednim czasie i w odpowiednich warunkach, ale na szczęście wszystko się tak ułożyło, że najpierw popadało, było za tyle, za tyle wilgoci w glebie, później poszła uprawa i w sobotę skończyliśmy siewy. Do ładnej ziemi został burak zasiany, teraz przyszło ciepło, także póki co jest, jest bardzo fajnie. No jedynie co nas martwi, no to ekonomia tej uprawy, gdyż Südzucker, nasza cukrownia, po, po pierwsze obcięła nam, że tak powiem, zasiewy o dwadzieścia procent, a po drugie no, cena, która będzie, która jest zapisana w nowych umowach, jest niezadowalająca, jest praktycznie o jedną trzecią, nawet więcej, czy nawet więcej mniejsza niż w zeszłym roku. No i za nadwyżkowe buraki będzie po prostu bardzo mniej płacone i nie będzie się po prostu kalkulować, produkować więcej buraka niż to, co jest w umowie zapisane. Nie ukrywam, no, mamy wiedzę, mamy sprzęt, yy, żyjemy pod cukrownią, można powiedzieć pod kominem, yy, wiemy jak to robić, mamy najlepsze gleby w Polsce predysponowane pod tą uprawę, klimat sprzyja tej uprawie, yy, więc chcemy to dalej robić i, i jest to, ta uprawa bardzo ładnie się wkomponowywuje w nasze płodozmiany. Chcemy to dalej robić, yy, no i liczymy, że ten rok będzie ciężki, ale kolejne lata się poprawią i, i, i będziemy rozwijać tą uprawę. Głównym problemem jest to, że po prostu zalewa nas tańszy ukraiński cukier. Nie daj Boże, jak jeszcze wejdzie umowa z Mercosurem, no to wtedy będzie bardzo ciężko. Są jakieś sygnały, że, że Komisja Europejska przy, będzie przyglądać się rynk, rynkowi cukru i, i może zablokują jakiś napływ tańszego ukraińskiego cukru, który jest produkowany niezgodnie z wymogami, na które na nas się nakłada.